Burg Frankenstein, położony na wzgórzu koło Darmstadt w Hesji, jest związany z jedną z najbardziej znanych postaci w literaturze grozy, Wiktorem Frankensteinem. Jednakże, pomimo popularnej nazwy, zamek nie jest bezpośrednio powiązany z postacią Mary Shelley. Historia zamku sięga jedenastego wieku, kiedy to został zbudowany jako średniowieczna twierdza. Legendy o Frankensteinie zaczęły krążyć w okolicach zamku, kiedy to pewnego wieczora grupa ludzi zauważyła tajemnicze błyski światła i dziwne dźwięki dochodzące z wnętrza budowli. Wyobraźnia ludzi przerodziła się w przekonanie, że zamieszkują w nim potwory i są tam przeprowadzane eksperymenty naukowe. To miejsce stało się centrum opowieści o rzekomych eksperymentach, które doprowadziły do narodzin postaci z powieści Mary Shelley. Dziś Burg Frankenstein jest popularną atrakcją turystyczną, przyciągającą zarówno miłośników horrorów, jak i osoby zainteresowane historią i architekturą. Zwiedzający mogą odkrywać starożytne mury, rozległe dziedzińce i piękne widoki na okolice. Niemniej jednak, to ciemna i tajemnicza przeszłość zamku przyciąga uwagę wielu badaczy zjawisk paranormalnych. Opowieści o widmowych postaciach, duchach i niepokojących dźwiękach ciągle krążą wśród osób, które odwiedziły to miejsce. Zamek Houska to intrygująca budowla położona w północnych Czechach, nieopodal granicy z Niemcami. Choć ten tajemniczy zamek nie znajduje się bezpośrednio w Niemczech, związki geograficzne sprawiają, że jest on często wymieniany w kontekście miejsc nawiedzonych w tym regionie. Jego pochodzenie jest otoczone mrocznymi legendami i spekulacjami. Według niektórych opowieści zamek został zbudowany w miejscu, gdzie znajdowało się piekielne wybrzuszenie, z którego wydobywały się potwory i demony. Aby zapobiec ich rozprzestrzenianiu się na świat, władze postanowiły wybudować zamek na tym przeklętym miejscu. Zamek Houska miał też być używany jako miejsce doświadczeń alchemicznych i praktyk okultystycznych. Jedną z najbardziej znanych historii jest ta o głębokim lochu wewnątrz zamku, który działał jak olbrzymie zabezpieczenie, utrzymując złe moce wewnątrz. Według legend otwór w lochu prowadził prosto do piekła. Obecnie zamek Houska przyciąga turystów zainteresowanych historią i tajemnicami. Zwiedzający mają okazję poznać jego bogatą historię, przepiękne sale i dziedzińce oraz mistyczną atmosferę tego miejsca. Jednakże, podobnie jak w przypadku wielu miejsc związanych z legendami o nawiedzeniach, zamek Houska przyciąga również badaczy paranormalnych, poszukujących dowodów na obecność duchów i zjawisk niezwykłych.
Norymberskie Lochy to sieć podziemnych kanałów w historycznym mieście Norymberga w Niemczech. Te podziemne przestrzenie zostały wydrążone w skale pod miastem, a ich pierwotne przeznaczenie było funkcją obronną i gospodarczą. Kiedyś pełniły rolę w dostarczaniu wody, napędzaniu młynów i magazynowaniu zapasów. Jednakże w ciągu wieków te mroczne i klaustrofobiczne korytarze były także wykorzystywane jako więzienia, miejsca przesłuchań i egzekucji. W czasie średniowiecza i w okresie wczesnej nowożytności wiele osób uwięziono w lochach z powodu rzeczywistych lub rzekomych przestępstw. To tutaj przetrzymywano wielu skazańców czekających na swój los. Opowieści o nawiedzeniach w norymberskich lochach są rzadkie, ale niektórzy twierdzą, że miejsce to jest pełne niepokojącej atmosfery i że można tu czasem usłyszeć dziwne dźwięki lub wyczuć niezwykłe zimno. Czy to wynika z przeszłości tego miejsca? Czy może wyobraźni i efektu sugestii? Pozostaje kwestią kontrowersyjną, jednak norymberskie lochy z pewnością są miejscem, które pozostawia trwałe wrażenie na odwiedzających. Zauważyłem, że zdecydowana większość moich widzów nie subskrybuje kanału, dlatego też serdecznie do tego zachęcam. Wielka Brama w Berlinie to imponująca brama miejska, która jest częścią dawnych fortyfikacji miasta Brandenburg an der Havel w Niemczech. Zbudowana w trzynastym wieku, brama była ważnym elementem obronnym miasta, stanowiąc jedno z głównych wejść do średniowiecznych fortyfikacji. Brama była świadkiem konfliktów zbrojnych, oblężeń i epidemii, które miały miejsce na przestrzeni wieków. Choć nie ma żadnych oficjalnych relacji o nawiedzeniach w tym miejscu, dawna historia bramy i okoliczne wydarzenia mogą sprawić, że wielu ludzi czuje niepokój wobec jej monumentalnych murów i mrocznej atmosfery. Dzisiaj Wielka Brama jest popularnym punktem turystycznym, który przyciąga zarówno miłośników historii, jak i osób poszukujących unikalnych doświadczeń. Wysokie wieże i solidne mury zapewniają niezapomniane widoki na okoliczne krajobrazy i są przypomnieniem o burzliwej przeszłości tego regionu. Zamek Rheinstein, położony w Rheinland-Pfalz w Niemczech, jest kolejnym interesującym miejscem, które warto włączyć do listy potencjalnie nawiedzonych. Zamek został zbudowany w czternastym wieku i był wielokrotnie przebudowywany i odrestaurowywany na przestrzeni wieków. Jego historyczne znaczenie w okolicznych wojnach i konfliktach sprawiło, że zamek Rheinstein jest bogaty w opowieści o dawnych bitwach i tragicznych wydarzeniach. W przeszłości był również centrum szlacheckiego życia i kultury. Opowieści o nawiedzeniach w zamku Rheinstein są rzadkie, ale wiele miejsc o takiej historii może wywołać poczucie niepokoju lub tajemniczości. Dzisiaj zamek jest atrakcją turystyczną, a odwiedzający mogą odkrywać jego piękno, zabytkową architekturę i panoramiczne widoki na Dolinę Renu.
Zamek Heidelberg to jeden z najbardziej znanych i romantycznych zamków w Niemczech, położony na stoku góry nad rzeką Neckar w Badenii-Wirtembergii. Jego historia sięga jedenastego wieku, a w ciągu wieków pełnił rolę siedziby elektorów Palatynatu, znanych również jako elektorzy Palatynatu Reńskiego. Choć zamek Heidelberg jest znany przede wszystkim ze swojej pięknej architektury i pięknych widoków, to związane są z nim także opowieści o dawnych nawiedzeniach. Podobnie jak wiele innych średniowiecznych zamków, miał swoje czasy walk i konfliktów, co dodaje mu aurę tajemnicy i potencjalnego związku z nadprzyrodzonymi zjawiskami. W przeszłości zamki były miejscami, gdzie odbywały się liczne procesy czarownic i egzekucje. Te nierzadko przekształcają się w legendy o nawiedzeniach i duchach. Brocken, znany również jako Brocken Spektry, to szczyt górki położony w paśmie górskim Harz w Saksonii-Anhalt w Niemczech. Góra ta jest również znana z licznych legend i opowieści związanych z czarownicami i sabatami czarownic. Ze względu na swoje położenie na szczycie, góra ta jest często pokryta gęstymi mgłami i chmurami, a warunki atmosferyczne nadają temu miejscu tajemniczą i niesamowitą aurę. Harz był znanym miejscem wierzeń i praktyk okultystycznych, a przypisywano mu potęgę magiczną. W średniowieczu wierzyło się, że wieczne ognie na szczycie Brocken były związane z wyjątkowymi mocami i że miały one związek z rytuałami czarownic. Oczywiście nie ma naukowych dowodów na istnienie czarownic czy sabatów czarownic na górze Brocken. Ale niezwykła atmosfera tego miejsca sprawia, że jest ono wciąż przedmiotem fascynacji i spekulacji. Zamek Wernigerode, położony w Wernigerode w Saksonii-Anhalt, Niemcy, to piękna budowla, której korzenie sięgają dwunastego wieku. Zamek przetrwał wiele zmian architektonicznych i historycznych, jednak jego pierwotne zastosowanie było obronne. W czasach średniowiecza i wczesnej nowożytności zamek Wernigerode był miejscem, gdzie odbywały się liczne spotkania szlachty oraz ważne decyzje polityczne. Tak jak wiele średniowiecznych zamków, zamek Wernigerode był również świadkiem wielu konfliktów zbrojnych i okrucieństw, które dodają mu tajemniczości. Podobnie jak w przypadku wielu miejsc o bogatej przeszłości, zamek Wernigerode obrósł opowieściami o potencjalnych nawiedzeniach i duchach. Zwiedzający i pracownicy zamku od czasu do czasu zgłaszają dziwne dźwięki, zimne podmuchy powietrza czy tajemnicze cienie. Klasztor Ilmünster, położony w Bawarii w Niemczech, to starożytny klasztor benedyktyński, którego początki sięgają dziewiątego wieku.
To jeden z najstarszych klasztorów w południowych Niemczech, który odgrywał ważną rolę w rozwoju kulturalnym i religijnym tego regionu. Historia klasztoru Ilmmünster jest bogata w wydarzenia i postaci, które uczyniły je miejscem o wielkim znaczeniu w okolicznej społeczności. Przez wieki klasztor służył jako miejsce modlitwy, nauczania, produkcji i schronienia. Klasztor posiada też wielowiekowe archiwum, które zawiera cenne dokumenty i manuskrypty z przeszłości. Podobnie jak w przypadku wielu starożytnych budowli, klasztor Ilmmünster jest często uznawany za miejsce, w którym można doświadczyć nadprzyrodzonych zjawisk. Odwiedzający zgłaszają czasem dziwne dźwięki, cienie i uczucie obecności w pustych pomieszczeniach. Czy to wynika z przeszłości klasztoru, czy może jest tylko efektem wyobraźni, pozostaje otwarte na interpretację. Zamek Hohenzollern, usytuowany w Badenii-Wirtembergii, to jedno z najbardziej fascynujących miejsc w Niemczech. Jego historia sięga średniowiecza, ale obecny zamek został odbudowany w dziewiętnastym wieku w stylu neogotyckim. Mimo wspaniałego wyglądu kryje on tajemnicę nawiedzeń. Opowieści o duchach, zjawiskach paranormalnych i nierozwiązanych zagadkach krążą wokół jego murów. Jedną z legend jest ta o duchu Białej Damy, prawdopodobnie królewny Johanny von Hohenzollern. Mówi się, że duch królewny wciąż odwiedza swoje dawne apartamenty. Inna opowieść mówi o duchu młodego chłopca, który utknął w murach zamku po upadku z wieży. Opowieści obejmują także sztormową noc, kiedy zamek był odbudowywany. Rzekomo ukazał się cień postaci. Współczesne relacje donoszą o słyszanych krokach, szeptach i dziwnych dźwiękach. Niektórzy twierdzą, że widzieli cienie przemieszczające się po zamkowych korytarzach, a inni czują dziwne zmiany temperatury. Zamek Hohenzollern przyciąga badaczy zjawisk nadprzyrodzonych i pozostaje tajemniczy i niezwykły. Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli film się spodobał i chciałbyś więcej treści tego typu, zostaw subskrypcję, like, komentarz lub udostępnij.